Cześć, dzisiaj będzie recenzja klaczy andaluzyjskiej ze Schleicha. Jest to Walentina. To jest chyba maść taka trochę błana, nie wiem, jaka to jest maść, szczerze. Była jeszcze taka jedna wersja tego malowania, ale no nie udało mi się zdobyć, bo to jest w takim kalendarzu, to jest chyba wycofany już kalendarz. Tamto malowanie mi się bardziej podoba niż te, co ja posiadam, no ale cóż, jest to jest. Ogólnie bardzo mi się podoba jej grzywa, taka ładna jest. No, no ładna nawet jest, ale wolałabym w tamtym malowaniu. Tak się prezentuje. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że e, pozdrowię jeszcze trzy osoby, które mnie prosiły o to. Więc tak, pozdrawiam Zuzę, pozdrawiam Stajnię Złoto, pozdrawiam Stajnię Naraką Horsy, chyba dobrze powiedziałam, nie wiem. I tak, jeżeli chodzi o tego Mustanga, bardzo Was przepraszam, ale go nie nagram, ponieważ nie dam rady. Bardzo Was za to przepraszam. Wiem, że jak się obiecuje, no to trzeba dotrzymywać słowa, ale przepraszam, naprawdę przepraszam. Ja wiem, że pewnie chcieliście tą bajkę, ale naprawdę ja nie dam rady. Ja nie mam czasu po prostu na e, jakby nagrywanie filmów, ponieważ e, no są lekcje przez tego koronawirusa, wiecie, o co mi chodzi. Jeszcze muszę pomagać rodzicom, bo oni tam się zajmują kwiatami, sadzą kwiaty, wiecie, o co mi chodzi, więc ja tak nie mam czasu też na nagrywanie, więc jeszcze raz przepraszam. Może kiedyś w jakimś roku się pojawi ten film, ale nie wiem, nie obiecuję wam tego, jeszcze raz przepraszam. No to ja kończę, subskrybujcie, dajcie dużo łapek w górę, no to pa pa!